Przywędrowałem dzisiaj do tego szczególnego miejsca w dniu, w którym słyszymy tak przepiękną Ewangelię, w dniu, w którym widzimy Piotra, który wchodzi w głębie słowa Pana Jezusa. W tym miejscu chciałbym szczególnie dzisiaj zrobić to Lectio Divina, ponieważ w tym miejscu dzisiaj, tak blisko świętego Piotra, mogłem tę Ewangelię po raz kolejny przeczytać i rzeczywiście mnie bardzo mocno poruszyła. Ale też z tego miejsca wiele razy przez usta następców świętego Piotra wielokrotnie padały te słowa: nie bój się, wypłyń na głębie, duc in altum. Zechciejmy przez chwilę zatrzymać się nad mocą tego słowa. Pierwszą rzeczą, która mnie bardzo uderzyła w tej Ewangelii, jest to, żeby wejść, być człowiekiem głębi. Żeby być człowiekiem głębi. Co to znaczy? Po pierwsze, to znaczy wejść głęboko w siebie. Nie być człowiekiem powierzchownym, nie dać się zdominować powierzchowności, którą dzisiaj tak bardzo proponuje współczesny świat. Być człowiekiem głębi to zobaczyć i odkryć swoją wartość, to jak bardzo jesteście wartościowi, to jak wiele w życiu macie, pomimo tego, że czasami wasze historie, nasze historie są nieraz połamane, pomimo tego, że tak naprawdę patrząc tak bardzo powierzchownie na nasze życie, zbyt wiele dobrego nie możemy może powiedzieć, bo doświadczyliśmy wiele trudu, wielu, wiele, wiele cierpienia, nie wiem czego jeszcze, ale to słowo zachęca nas, żebyśmy naprawdę zeszli w głąb swojego serca i zobaczyli, odkryli to, kim jesteśmy w oczach Pana. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, żeby wejść w głębie słowa. Słowa nie da się czytać powierzchownie. Ewangelia czytana powierzchownie nie ma sensu. Ze słowem trzeba po prostu być. Słowo trzeba po prostu kochać. Słowu trzeba dać się poprowadzić. Wypłyń na głębie, to znaczy też właśnie dać się poprowadzić słowu. I to takiemu słowu, które w pierwszym odruchu wydaje się absolutnie bezsensowne, bardzo trudne, sprzeczne z naszym ludzkim doświadczeniem. Widzimy Piotra, który jest nad brzegiem jeziora. I Pan Jezus przychodzi do niego i mówi mu: wypłyń na głębie. Po pierwsze, Piotr ma doświadczenie rybaka. Jest wyrafinowanym rybakiem, pewnie przez wiele lat był na tym jeziorze i wie jedno, że to słowo, które mówi Pan Jezus, w żaden sposób nie ma prawa się tam wydarzyć. To jest pierwsza rzecz. Słowo, które jest sprzeczne z doświadczeniem świętego Piotra. A druga rzecz, która jest niesamowicie ciekawa, to jest to, że spróbujmy przez moment postawić się w sytuacji Piotra.
Piotr był zmęczony. Piotr miał tego akurat poranka, kiedy już wschodziło słońce, miał doświadczenie jakiejś takiej bezowocności. Więc słowo, które mógł usłyszeć od Jezusa, które usłyszał od Jezusa, wypłyń na głębie, zwłaszcza kiedy słońce już wchodziło i kiedy żaden rybak wytrawny nie wypływa na głębie, w pierwszym odruchu mogło wydać się zupełnie bezsensowne, sprzeczne z naszym ludzkim doświadczeniem. Co robi Piotr? Piotr wchodzi w głębie słowa. Piotr wchodzi w głębie słowa. Co to znaczy, że wchodzi w głębie słowa? To znaczy, że robi niesamowicie fantastyczną rzecz, którą y, życzę każdemu z was, byście umieli zrobić w waszym życiu. Piotr nie dyskutuje ze słowem. Jakie jest narzędzie, żeby wejść w głębie słowa? Jakie, jakie narzędzie otwiera słowo? To jest słowo posłuszeństwo. To jest słowo posłuszeństwo. To znaczy, ważne jest to, żeby ze słowem nie dyskutować. Możemy usłyszeć słowo i zaraz bardzo często przychodzi nam na myśl nasze ludzkie ale. Ale to jest sprzeczne z naszym ludzkim doświadczeniem, to nie ma prawa się wydarzyć. Piotr zwyczajnie ufa słowu i daje się temu słowu prowadzić. To jest naprawdę dobre doświadczenie, żeby dać się poprowadzić słowu, które po ludzku wydaje się bardzo bezsensowne, które po ludzku wydaje się bezowocne, które po ludzku wydaje się może nawet denerwujące. Piotr miał za sobą już ciężką i tak noc jakiegoś takiego bezsensownego połowu. Kochani, ja wam życzę, żebyście w swoim życiu mieli takie momenty poczucia bezowocności, poczucia tego, że coś się w waszym życiu nie udało i że wtedy, żeby wtedy przyszło do wa- w wasze życie słowo, ono każdego dnia przychodzi. I byście nie lękali się naprawdę, abyście dali poprowadzić się każdego dnia słowu, które daje nam Pan Jezus. Ono wiele razy wydaje nam się głupie, ono wiele razy wydaje nam się bezsensowne. Piotr natomiast robi ten wysiłek i daje się poprowadzić e, słowu. To jest niesamowicie piękne, bo jesteśmy w czwartym, w piątym rozdziale Świętego Łukasza. Szósty rozdział to będzie kazanie Pana Jezusa. I w tym kazaniu Pan Jezus będzie kończył to kazanie takimi słowami, że człowiek, który słucha powierzchownie, jest podobny do człowieka, który buduje swój dom na piasku. No właśnie, nie wchodzi na głębię, buduje swój dom na piasku i takie życie rzeczywiście, no, wydaje się być, później bardzo szybko człowiek się zawodzi. Natomiast człowiek, który się upiera, człowiek, który nie odpuszcza, człowiek, który dokopuje się głęboko do skały, buduje swój dom na fundamencie, na fundamencie stabilnym. Budować z Chrystusem, budować na Jego słowie, to jest fundament niesamowicie stabilny.
Kochani, wypłyńmy na głębie. Życzę wam, żebyście dzisiaj odkryli głębię swojego serca. To jak bardzo jesteście przed Panem Bogiem piękni, jak bardzo przed Nim jesteście wartościowi. A po drugie, życzę wam, żebyście dzisiaj w takiej sytuacji, w której jesteście, z takim doświadczeniem, jakie macie, z tym, co dzisiaj w sercu przeżywacie, usłyszeli słowo Jezusa, wypłyń na głębie. Nie wiem, co to jest dla was. Ja wiem, co to znaczy dla mnie. I uchwyćcie się tego słowa. Pozwólcie, żeby to słowo przekopywało głębiny waszego serca. Z tego miejsca szczególnego, z całego serca pragnę wam pobłogosławić w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.